Damian Skarżyński przedstawia X COM Szkoła Przetrwania Impossible, odcinek dwudziesty piąty, Drugi atak terrorystyczny. W rolach głównych wystąpili pułkownik Daniel Nembhard, pseudonim Pączek, pułkownik Damian Skarżyński, pseudonim Gal, pułkownik Maciej Koprucki, pseudonim Tabul, pułkownik Bartosz Pankiewicz, pseudonim Panek, major Danusia Skarżyńska, pseudonim Myszka oraz porucznik Kinga Gromadzka, pseudonim Smerfetka. I witam wszystkich serdecznie w Szkole Przetrwania Impossible z Galem. Eee, mieliśmy terror w ostatniej misji, atak obcych w Argentynie, Mendoza miejscowość się nazywa. Eee, wysyłamy nasz zespół, już w poprzednim odcinku chyba ustawiłem wszystko. Porucznika i jednego majora biorę, znaczy dwóch takich mniej doświadczonych żołnierzy, reszta to są pułkownicy. Mógłbym wziąć jeszcze kilku pułkowników, ale nie ma sensu się tak zbroić. O, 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 sorry, sorry, zapomniałbym o jednej na pewno sprawie. E, potrzebujemy na pewno trochę kasy. Ym, powiedzmy dwa stopy metali sprzedajmy. E, w ogóle to sprawdźmy. Instalacje, czy coś na razie nie musimy budować? Chyba nie. Mocy mam aż dwadzieścia, za dużo. Ale potrzebujemy na pewno kupić sobie laserową snajperkę. Mm, strzelbę laserową. I snajperkę laserową. Dobra, jest ok. Eee, możemy jechać do Argentyny. Mm, ciekawe jaki terror, drugi terror będzie na Impossible. Ten pierwszy był, powiem wam, taki, no taki nawet straszny. Daliśmy radę, ale mm, jakoś jakbym powiedział, że było bardzo lekko, to bym skłamał, bo e, różnie, różnie bywało. No dobra, myślę, że wszyscy, wszyscy są uzbrojeni. Tabulowi pasowałoby nową pukawkę wymyślić, ale do tego potrzebujemy opracować prawdopodobnie ciężką plazmę albo ciężki laser, tak, tak podejrzewam. Dobra, lecimy na ten terror. Ciekawe, co tam będzie ten. No sektopodów na razie nie możemy mieć. Co możemy mieć?
I ląduję.
Krusalidy i możemy mieć yy,
Powinniśmy ruszyć do Argentyny. Zdaje się, że tam zagrożenie jest najpoważniejsze.
mechtoidy. No dobra.
Obcy nadal atakują gęsto zamieszkałe miejsca. Nie możemy pozwolić, by kolejne straty wśród cywili spowodowały wybuch paniki w tym regionie.
Okej, lądujemy. Uff, co to za mapa?
Centrala, Wielkie Niebo zbliża się do miejsca zagrożenia.
Aha.
Uderzeniowy jeden w gotowości bojowej.
To prawdopodobnie tu będziemy mieli jedną grupkę, tu będziemy, możemy mieć drugą grupkę, tu możemy mieć trzecią grupkę, czwartą w tamtym budynku dalej.
Czekamy na rozkaz zrzutu. Potwierdzam, Wielkie Niebo. Drużyna ma zgodę na zaatakowanie wroga. Strzelajcie ostrożnie, na ziemi są cywile. Powtarzam, w S D znajdują się cywile.
Krusalidy prawdopodobnie tutaj. No i już pokrótce wiecie wszystko o tej mapie. Eee, Pączek. Podbiegnij tu. Nic nie widzisz. Eee, ja podbiegnę sobie tu, ponieważ spodziewam się tam e, kolegów.
Tak jest, wykonuję. Nic ci nie grozi, biegnij mi stąd.
O, uratowałem kogoś. Ha! Eee, co to jest? Myszka. Wziąłem, wzi wziąłem Kinga, dobrze. To Kinga podbiegnie tu. Eee, nasz mek na razie podbiegnie tu. Eee, a myszka gdzieś tutaj koło, koło meka. Niech się na razie jeszcze nie kryje, bo nie trzeba. Wszyscy się rozglądamy i czekamy na kolejną misję. Uuu, już! Krusalidy, już, tak, tak szybko. No to ładnie.
Brak uszkodzeń celu.
E, troszkę oberwali. Okej, ale jeszcze, ale stoją.
Pan Bóg kulę poniósł.
Dobra, jednego z nich zabiliśmy. Kurde, ten jeden tam gdzieś daleko uciekł. A drugi do nas przybiegł znowu. Dobra. Otwórzmy te drzwi. O kurde, kolejne krusalidy. Tu zawsze są krusalidy, no ale... No bez jaj. Nie za, nie, nie, nie za wiele was? Okej. Okej. Ja mam pierwszy strzał zawsze darmowy. Ale widzę tylko tego i tego. Mm. Dobra, musimy sobie jakoś to rozplanować. Snajper pewnie widzi ich kilku. Tak, widzi tego. Ale tam da... Kogo jeszcze widzi? Tego, tego i tego. No dobrze. Snajper nie, nie, nie aż tak bardzo potrzebuje awansu. E, myszka sto procent na tego, ale raczej go nie zabijesz. E, podbiegnij tu, czy będziesz coś widziała stąd. Nie, nic nie widzisz. Dobra, strzelę sobie tam.
Zabiłaś, to się liczy. Teraz tak. Tam gdzieś jakiś jeden krusalit jeszcze mi uciekł. Ja sobie strzelę do tego za darmo i go zabiję. Hu, za jedenaście. Pięknie. Mm. Tam jest drugi, tam gdzieś. Tu jest drugi. dwadzieścia procent tylko na szanse na krytyczne. No może strzelmy sobie dwa razy tam. Raz. Uuu. Pudło. To się bardzo rzadko mi zdarza. Tabul. Dobra, ty widzisz kogo? Tego i tego. Kurde, tobie się by pasował awans. Strzel sobie tam ee, Smerfetka. Okej. Nie mogłem na ciebie liczyć. Tabul sobie podbiegnie tu. Mam nadzieję, że nie uszkodzisz mojego e, panka.
Rozpoczynam walkę wręcz.
Dobra, przeleciał nad pankiem. Super. O! A ty nie widzisz tego...
Już się za to biorę.
Kurde, nadal go nie widzisz. No niedobrze.
Ta jest, broń w pogotowiu.
Byłem przekonany go, że go sprzątniemy w tej turze. Ale może go sprzątniemy.
Tak jest, dowódco.
Podbiegnij tutaj. O, może granat dorzucimy tam. Może granat dorzucimy jakoś. O, tu jest dobrze. No, to, to go sprzątniemy. Tam tylko jeden nam chyba uciekł, który... O, za sześć. Co to są? Floatery jakieś. Dobra, ale... Reaguje pączek i już jednego z floaterka nie ma. Okej. Tu jest jeszcze gdzieś krusalit. O fuck, zabili mi krusalida. Krusalit mi zabił jednego cywila. Okej. Czy ja stąd będę widział tego krusalida? Nie, niestety nie widzę. A stąd? Choroba, nie widzę. Dobra, ale to, to widzę tutaj dwa... Mm, dwa floaterki. Myszka, potrzebujesz awansu, więc dajesz do niego.
Wróg zneutralizowany.
Jeden mniej. Eee, snajper. A ty nie masz tych butów takich fajnych, skaczących. O, jak szkoda, nawet sobie nie wyobrażasz. Podbiegnij tutaj.
Dobra. Ale tabul się wybierze do góry
I do góry.
i zobaczy, gdzie ten, gdzie ten krusalit się tam schował.
Rozumiem, w drogę.
Gdzie on jest? Tu jesteś, koleżko. Giń. Padalcze, giń. Uuu. Nie chciałeś zginąć. Dobra, Pączek, załatw tego. Został nam ten jeden krusalit u góry. Nie za bardzo wiem, jak go rozwalić. Ale trudno, trzeba iść do przodu.
Okej.
Tutaj. I się rozglądać. Mam nadzieję, że krusalit nie zabije nam ee, tabula. Nie, tabul jest twardy. Na pewno da radę.
Wypatruję nieprzyjaciół.
To chyba nie jest ostatni. Ten krusalit to nie jest ostatni. O kurde, ale stał nam tutaj... Nie, nie zabijaj nam kolejnego cywila. O Jezus. To się narobiło tylko. O, dobrze, żeś zeskoczył na dół yy, zombie, bo już jest po tobie. Dobra, już, już jest po tobie, gnojku. Kurde, szkoda, że cię nie widzę. Ale jak podbiegnę tu, to na pewno będę blisko na tyle, żeby cię załatwić. Tak jest. Mm, pierwszy strzał jest darmowy, więc raz. Za dwanaście. Eee, <laughs> nie, no nie muszę dla pewności strzelać dwa razy, mogę sobie raz strzelić. I też będzie po tobie. Do widzenia. Załatwiony. Tabul. Kurde, ten cywil nie wygląda najlepiej.
Przyjąłem, dowódco.
Ale pancknij tego gnojka.
Zrozumiano. Atakuję.
Szkoda amunicji. Okej, rozwalony. Ale to jak, jak widać na załączonym obrazku, to jeszcze nie koniec. To w takim razie, jeżeli to nie jest koniec, to pączek tutaj yy, sobie przeładuję.
W magazynku.
Yy, Smerfetka tutaj się rozgląda.
Się wie.
Tutaj podbiegnie um, myszka i się rozgląda. A snajpera może ustawmy sobie tutaj.
Rozkaz, ruszam.
Mam nadzieję, że snajper tam nic nie wypaczy. Jest niewidoczny, nie wiem. Aha, bo ty masz full cover, dobra. Nawet połowiczne osłony cię podnoszą do, do, do pełnej. Nie wiem, że ten zombie wstanie. O kurde, to on może załadować ładnie nam tabulka. Eee.
Mam nadzieję, że mają mocniejsze zabawki.
Dobra, ale Tabul mu za to odpowie. Za osiem. Kurde, tam znowu mi kogoś zabili. Ach, te gnoje. Tabul, weź, z... pożegnaj się z, e, z tym tym.
Zmniejszam dystans do celu.
Dobra, tylko musimy za chwileczkę Tabula uleczyć, bo Tabul ober troszkę oberwał. E, pączek. Mm. Jak to wygląda? Czy to jest pełna osłona? Prawdopodobnie tak.
Już się za to biorę.
Więc możesz tu podbiec. O, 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 o cholorba. Tu jest cyberdysk i troszkę floaterków. Mm. No dobrze. Jeśli wy to tak mówicie do mnie, tak ze mną pogrywacie,
Rozkaz, pędzę.
no to mysza tutaj.
No już pryskaj mi stąd.
Kurde, tam jeszcze ich trochę jest w takim razie. Eee,
Tak jest, wykonuję.
smerfetka tutaj. Eee, snajper tutaj.
Już się za to biorę.
Mm. Ja tam no niestety zostałem na dole na razie. Wybiegnę tu i sobie przeładuję, zanim tam do góry się zacznę wybierać.
Osłaniam resztę oddziału.
Przeładuję, nie, ach, się pomyliłem Y zerem. Dobra, a tu hunker down. Będzie nasz zwiat. Tu też hunker down. Mam nadzieję, że się nie ruszą. Dobra, tabul się troszkę regeneruje. Co oni zrobią? Gdzie się przesunęli?
Kurde, ten Cyberdysk też się troszkę przesunął. Okej.
Ruszam do celu.
Ja na razie tutaj teraz sobie przeładuję.
Świeże pestki w magazynku.
Eee... Shredder Rocket. Eee... Czy jak tutaj strzelę, czy ja ich wszystkich e, walnę? Kurde, no nie mam żadnego pojęcia. Czemu mi to przeskakuje? No dobra. Eee, anuluj, bo jest zero procent.
Żryj!
Dobra, mam nadzieję, że teraz trafi. Dobra, pobrywali. Ale troszkę, ale troszkę się ich poaktywowało w tym momencie. Okej. Kilku się tam widzę, że gdzieś schowało. Eee. O roba. Jak tu strzelisz, to go ani jednego nie trafisz. O fuck. Liczyłem na trochę lepszy wynik z tego. No dobra.
Zaraz tam będę.
Ale stąd może będziesz widziała. O kurde, nie widzisz ich. Pączek ich za to widzi. No to pączek po kolei. Raz, proszę. O, za jedenaście. Masakra.
Wypatruję wroga.
Ty się rozglądaj. Snajper, snajperka i się rozglądaj. Mm, tabul. Tabul, podbiegnij mi. Na razie tu i przeładuj. Mm.
Mogę pruć dalej.
Szkoda, że nie masz full energii, ale powolutku widzę, że się leczysz. Ale ten gdzieś... Gdzieś nam do góry poleciał. Tylko gdzie? Ląduj. Dobra, ten cyberdysk coś świruje. Naprawili cyberdyska. Znowu go naprawili. Mam rozumieć, że cyberdysk już jest full naprawiony. No możliwe, że tak.
Mm.
Tak jest. Przechodzę na pozycję.
Snajper tutaj. Cholera, nadal nic nie widzi. Czy ty masz apteczkę? Nie, nie masz apteczki. E, najbliższą osobą, która może mieć apteczkę, jest chyba Pączek. Mm. Pączek, użyj apteczki na tabulu.
Nie ruszaj się, nic ci nie będzie.
Dobra, wyleczyłeś go do, na fulla już. Mm.
Już tam idę.
Tutaj podbiegnij ee,
Przeczesuję teren.
Smerfetka, ale nic nie widzisz. Szkoda.
Zaraz tam będę. No co tak stoisz? Uciekaj!
Tutaj Danusia, ale też nic nie widzi. Choroba. O, Danusia ma skaner bojowy. Rzuć go tutaj, może się wreszcie ten skaner bojowy na coś przyda.
Skaner gotowy.
Zobaczymy, jak oni tam leżą. O, pięknie. To w tym momencie ich wszystkich widzimy. Super. Tabul, rozglądaj się. Eee, ja. Mm. Dobra, ja sobie wbiegnę tutaj. Okej. Musimy gonić tamtych. O, tam z tyłu ktoś był. Co on tam z tyłu robił? Dobra, ale go smerfetka zobaczyła. O, i spudłowała. Aj, smerfetka, smerfetka.
No nie. Próbują mnie oskrzydlić.
A tu jeszcze mam jednego kolegę. No dobrze. A ty gdzie uciekasz? O, fuck. O, fuck. Uciekli mam. No trudno. Trudno, zwiali nam. Mm.
Rozkaz. Pędzę.
To ja tutaj. Aha, ujawniłem się, bo tu jest ten gnojek. Mm, no trudno. Tego gnojka trzeba w ogóle sprzątnąć. Załatw go. Kurde, ale to nie mamy za mało szans.
To jest jakiś cywil? Kurde, tam musi być jakiś cywil, że nie możemy do niego strzelić normalnie. A, tu jest cywil, tak, jest jakaś kobietka. No trudno. To będziesz musiała do niego strzelić.
W drodze.
Podbieg- Podbiegnij tu. I strzel. No.
Już nie będziesz kozaczyć.
Przynajmniej tyle. E, mysza, no... Oni gdzieś mi kurde zwiali tutaj. To myszka tutaj.
Już tam idę.
O, widzisz kogoś? Kogo widzisz? Floaterka, to załatw floaterka. Jak już się tak nam ustawił, został nam ten cyberdysk. Panek. Podbiegnij tu, stąd powinieneś ich widzieć. No właśnie. Tam już ich tamtąd widzisz. Eee, tabul.
Zaraz tam dotrę.
Tutaj. Pączek. A, pączek niech tu pobiegnie. No i zaraz, zaraz upolujemy tą ostatnią ekipę. Dobra, rozglądaj się. Co ten cyberdysk by zrobi? Tam gdzieś się pojawił teraz. Kurde, dziwne to. O, jego opiekun jeszcze gdzieś za nim lata. Ten dronik. Tam coś jeszcze jest? Aha, drugi. Zapomniałem o drugim dronie. No i dobrze. Teraz trzy. Myszka może w nich tam ładnie wycedzić. Ym, o, tu jest piękny strzał. To droników już nie ma. Snajper może sobie raz wycedzić do niego z krytycznym. Praktycznie dziewięćdziesiąt procent szans na krytyczny strzał to... O, to już jest po nim. Liczyłem, że go nie zabiję i że dobiję go...
Wszystkie cele misji zrealizowane.
Ojejku, piętnastu uratowanych. Powiem wam, że ten Impossible to jest strasznie łatwy. Mm, początek Impossible jest trudny. Dobra, mogę się z wami zgodzić. Pierwsze te dziesięć misji, tak jak już wcześniej powiedziałem wam w którymś odcinku, e, to jest trudne. Ale na tych dziesięciu misjach się po prostu kończy poziom trudności Impossible, bo w momencie, kiedy już... No czekajmy na... Jeszcze nie mówmy, czekajmy na sektopody i czekajmy na feriale.
Cieszę się, że nasi żołnierze nie wahają się zabijać obcych.
Ale...
Raczej nie można było spodziewać się po nich litości.
Nie no, reanimacji nie będę brał, wolę jednak większą strefę rakiet. O, mamy pułkownika. Danusia z pułkownikiem. Dwie rakiety, czyli będziemy cztery miały cztery rakiety, trzy większe obrażenia od rakiet. No myślę, że większe obrażenia od rakiet. Rakiet ostatnio mam zawsze dużo na każdej misji, więc to będzie wystarczające. O kurde, zmniejszyliśmy panikę. To już jest chyba bardzo spokojnie.
Będziemy cię obserwować.
Satelitarnych całkowicie wykorzystane.
No, już praktycznie praktycznie uspokoiliśmy wszystko.
Niezbędne dodatkowe łącze.
Mm. Dobra. Bierzmy czas. Już od razu misję z egzaltami. Mam nadzieję, że szybko się ich pozbędę i będziemy... Tylko tym razem sobie puścimy troszkę bardziej defensywne ustawienie. E, mianowicie tak.
Jesteśmy pewni, że zajmiesz się tą sprawą dyskretnie.
Cabul... Kurde, szkoda, że nie mam więcej meldów, żeby wam zrobić więcej tych e, zbroi. W twoje miejsce na pewno poleci Krystyna. A niech sobie, niech, niech sobie zdobywa doświadczenie. Mm. A, panka mi nie potrzeba na tej misji na pewno. Mm. Kinga na pewno wezmę. Mm. Tu sobie wezmę kogoś mniej doświadczonego. Kinga jest na tej misji. Może wezmę Kamila. Niech Kamil się z... niech zbiera doświadczenie. Mm. Smerfetka też niech zbiera doświadczenie. Ja pójdę na tą misję, a zamiast myszki prawdopodobnie weźmiemy sobie na tą misję żółtka. Czy ty, żółtek, masz... Aha, tylko że jeżeli pójdziesz ty, żółtek, to nie będziemy mieli reanimacji. Dobra, ale to są tylko i wyłącznie egzolci, którzy walczyć nie potrafią, więc myślę, że nam nie jest potrzebna... E... Nie jest nam potrzebna reanimacja, ale trzy apteczki sobie weźmiemy. W sumie sześć apteczek na misję. Dobra, jesteśmy gotowi do kolejnej misji, ale to jest kolejny odcinek, kolejna przygoda, więc do usłyszenia w następnym odcinku, w następnej przygodzie. Na razie, trzymajcie się, cześć!